I inne zwierzęta. Cicho tam.
Jeśli jest to no- Za chwilę waszym oczom ukaże się cud.
Cud cudowny!
Świat hołduje marności, marność nad marnościami. Mówię wam. E, wszystko marność.
Dziś jest... Jest za moment. To kwiat, którego szukałem całe życie. Przemierzyłem najstarsze i najgęstsze lasy w Polsce.
Jak on dużo gada, ręka mi odpadnie. Cicho tam.
A trzeba wam wiedzieć, że ten kwiat zakwita tylko jedną noc w roku.
Dziś, dziś jest ta noc, dziś możecie go ujrzeć.
Tonight is the night.
Już za momencik, już za sekundę.
Werble!
Czekamy proszę.
Noc już późna, księżyc świeci, ciemno wszędzie, śpią już dzieci. Tylko tam, za starym drzewem, coś się złoci. Patrzcie, patrzcie, to kwiat paproci.
O nie, to niemożliwe, to nie jest kwiat paproci.
Jak to, to niemożliwe? Przecież nie jesteś moim cudem.
No dobrze, już dobrze, już nie becz tak. A dlaczego ty w ogóle płaczesz?
Płaczę, bo nie jestem cudem. Niech się jedzie.
No to pięknie, jeszcze tego mi brakowało.
No to co?
On cudem, cudem chciałby być i w świetle reflektorów żyć. Lecz jak tu, jak tu cudem być, gdy ciągle, ciągle chce się wyć?
Gadaj, co zrobiłeś moim cudem.
Nic.
To ten cudok nawidziwiał.
Jestem skończony.
A zdaje mi się, że widzę.
Gdzie?
Przed oczami duszy mojej.
Tadam! Tam jest!
Pokaż go.
Dokąd?
Hej, ty wiesz, ja silna lecę.
Władza!
Dziś się do szału doprowadza cię. Pewność masz, że dziś mi nie uciekniesz. Józef, pomylił się. Tak, tak. Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam.
Znikam, mam bzika, mam bzika, mam bzika.
Masz uśmiech bzika, bzika, bzika. Dziś się mną nie nacieszysz, nacieszysz, nacieszysz.
Nacieszysz, nacieszysz.
Tylko się będziesz męczyć, tak męczyć, tak męczyć.
Hej ty, nie daruję ci tej nocy.
Daruję.
Złapać go.
Dokąd to?
Pojawia się i znika, i znika, i znika. Masz na tym punkcie bzika, masz bzika, masz bzika. Dziś się nim nie nacieszysz, nacieszysz, nacieszysz. Tylko się będziesz męczyć, tak męczyć, tak męczyć.
Niech cudem, cudem być, w świecie reflektorów żyć.
Teraz powinieneś zakwitnąć, ale nie powiedziałem, nie powiedziałem ci tego wcześniej, że ty nie zakwitasz. Każde dziecko przecież wie, że paprotki to same liście.
Dla mnie taki cud nastąpi tylko trąba.
Jak z koziej dupy trąba.
Pojawia się i znika, i znika, i znika. Siną dach, siną dach, za który odszedł siną dach.
Dla kochania, który odszedł
Rzucam tą robotę. Ja idę szukać cudów.
E, Dokąd, dokąd idzie?
Powalić.
Że co?
Prowadzi, dokąd idzie?
Już nara.
Paprocie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność.
A Eryk, Eryk, cofamy. To nie było jeszcze. Wróćcie jakby. Ja przyspieszyłam za bardzo.
On cudem, cudem chciałby być i w świetle reflektorów żyć. Lecz jak tu, jak tu cudem być, gdy ciągle, ciągle chce się wyć.
Już mi się nie chce płakać. Idę zaklinać. Ha!
Pa, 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 ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Dobrze, że to nie moja
Jacek!
Jacek.